Hej, hej, hello, siemaneczko wszystkim, z tej strony Power i witam was w nowej serii. <laughs> Tak, znowu nowa seria, kurwa, nie skończysz jej. Power, ty jej nie skończysz, znowu nie będziesz miał czasu. Nie wiecie co, nowa seria, bo bardzo się jarałem Tomb Raiderem, w końcu sobie go uzyskałem. Znaczy uzyskałem go już jakiś czas temu, ale tak, to już było moje prącie, że kurwa mi się nie chce nagrywać, nie? I byłem z tym bólem, że mam niepodokończane serie i no muszę je skończyć, tam z Dying Lighta mi coś zostało, mam jeszcze Call of Duty. Będzie się to jakoś pokazywać. Ja już znajdę sobie, wiecie, będę sobie musiał rozprogramować jakoś kurwa dzień, żeby rano chociaż te 2 godzinki sobie nad tym spędzić, posiedzieć. Wiecie, nagrać 4 filmy i no, jakoś to kombinować, żeby to ustawiać na kanale. No dobra, zaczynamy Tomb Raidera, bo bardzo chciałem zagrać tą grę koniecznie, ale mówię, kurwa, no nie pogram sobie tak po prostu, nie? A nie miałem jakoś, wiecie, weny do nagrywania nic. A wcześniej nie miałem czasu i tak poszły prawie 3 miesiące, nie, czekaj, czerwiec, lipiec, 2 miesiące, no 2,5 praktycznie. Na niczym, a ostatnio nawet jak próbowałem siąść do tego, to po prostu dostałem SMS-a. <laughs> Po prostu nie miałem kurwa jak nic nagrać, bo po prostu no, a płyta główna powiedziała, nie będziesz nagrywał, nie dam ci kurwa mikrofonu i chuj. Zamówiłem Razer Seiren, zresztą wczoraj widzieliście chyba unboxing. To był taki unboxing powrotowy. No dobra, bo już pierdolę i pierdolę, już chyba za 2 minuty. Także dobra, zaczynamy nową grę. Wiecie, co by się przydało w Actionie, żeby kurwa czas był na niebiesko, a nie na szaro. Fajnie, że wiecie, że klatki się świecą na czerwono, ale kurwa czas się świeci na szaro i nie wiem, ile jest nagrania. Nie wiem, czy to się da zmienić, będę musiał pokombinować. Zaczynamy nową grę, poziom Tomb Raider, bo to jest taki średni.
Co sprawia, że chcemy przekraczać granice ludzkiego poznania, zapuszczać się w nieznane? Jako dzieci kwestionujemy otaczający świat, uczymy się, ale stopniowo zatracamy umiejętność dziwienia się. Ale nie wszyscy. Są odkrywcy, poszukiwacze prawdy. To właśnie ci pionierzy kształtują przyszłość całej ludzkości.
Nasza ekipa ma już dość. Nic nie przekona ich do zapuszczenia się w te góry.
Gdzieś tam jest zaginione miasto.
Przed nami niezła wspinaczka.
Nie poddam się.
Wiem.
Powinieneś tu zostać z ekipą.
Nie ma mowy.
Okej, widzę, gra wrzuca nas na głęboką wodę.
Zaczekaj na widok, Laro. Złap moją rękę.
Dzięki. Spójrz na to.
Wspaniale. Ale zsuwający się ze szczytów śnieg to zły znak.
O, dobra, mogę chodzić. Ojej, a gra mi to nie...
Szlak prowadzi na górę. Ze szczytu będziemy mieć świetny widok na dolinę.
Dobra, możemy trochę zwolnić?
Wiecie co, teraz nie jestem pewny, czy...
Ten wiatr jest obłędny.
Nie możemy się zatrzymywać!
Jezu, wszystko mi wibruje, pomocy. A! Wiecie, gram na padzie od Xboxa oczywiście. Xboxa One. Uważam, że do takich gier to jest najlepsze.
Nawet jeśli nic tam nie znajdziemy, pamiętaj, że twój tata byłby z ciebie dumny.
Wiem. Mam jednak co do tego dobre przeczucie.
Kurna, jak ja lubię takie smaczki w postaci śladów na śniegu czy coś. One znikają? Powinny przy takiej wichurze. No w sumie... O, mocny wiatr. Poczułem wibrację i wiecie, i takie a.
O, niech to.
Wszystko w porządku?
Straciłam równowagę. Nic mi nie jest.
Ja sobie wyobrażam, jak tam piździ w tym momencie. W sumie Lara jest taka skulona dosyć. Ja! Dobra, dobra. Ogarnąwszy w ostatniej chwili, że tu się X trzeba wcisnąć i w ogóle wiecie, ja co zapomniałem, gdzie jest X, kurwa, na tym padzie. To są mi jaja. Tak dawno nie grałem.
Zejdę tam po ciebie!
Nie! To zbyt niebezpieczne!
Nie jest, choć ja sobie poradzę.
Dam radę wspiąć się na górę!
O, mam dwa czekany.
Zostań tam!
Wiecie, fajnie było mieć to wyposażenie, które się miało na końcu ostatniego Tomb Raidera, ale to jest nowa wyprawa, ona pewnie wszystko zostawiła w domu, miała wyjebane na to. Dobra, tu się pewnie trzeba wychylić, skoczyć i chwycić w locie, oczywiście, pięknie.
Muszę przeskoczyć.
Tak, w porządku. Chwyć mnie za rękę.
Jolo!
Mam cię.
Ja myślałem, że coś będę wciskał, a tu dupa.
Niech cię, Laro. Przyprawisz mnie kiedyś o zawał. Nic ci nie jest?
Nie. Idziemy.
It's okay, it's alright. Idziemy dalej. Znowu mnie pewnie gdzieś wywieje, zwieje, zmiecie, wyrzuci.
Chyba musimy przez nią przejść.
Dobra, hopsaj lala, hop. La, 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 lara, lara, la, la.
<laughs> Nie jest źle. Gdyby zepsuła się pogoda, możemy zaszyć się w tej jaskini. Naprawdę myślisz, że znajdziemy to zaginione miasto?
O!
Wiem, że mnie trochę ponosi, ale ten stary tropiciel mówił, że widział w tych górach ruiny.
Ruiny powiadasz. Ciekawe czego?
Ach, gdybym miał do ukrycia zaginione miasto, pewnie zrobiłbym to na takim właśnie zapomnianym pustkowiu.
Mam nadzieję, że ludzie z trójcy nas nie ubiegli.
O, patrzcie, tutaj ma ciężej już podejść. To też jest fajne, że ona tak musi bardziej się starać o to, nie? Wiecie, większy śnieg, te sprawy.
Co ty myślisz?
Jesteśmy już blisko Johna. Czuję to. Jeszcze chwila i będziemy na szczycie.
Dobra. Zobaczymy, co tam jest. Podłoże wygląda dość stabilnie, ale trzymaj się blisko ściany.
Dobra.
Dobra.
Teraz czeka nas wspinaczka.
Gra tak trochę... O, mogę się rozglądać.
Spadający lód.
Dobra. Jesteś gotowy?
Do dzieła!
Dobra, i na górę. A murzyn za nami wejdzie. Teraz nie mogę w dół spojrzeć niestety. Mogę się tak tylko... A, dobra, tam przeskoczył coś.
Wow! Pełno tu poluzowanych lodowych odłamków.
Powoli i spokojnie. Trzymajcie się mnie.
Trzymajcie?
Uważaj!
A to nie idziemy we dwójkę przypadkiem?
O mały włos!
Dobra, tu widzę jakąś półeczkę skalną. Będę trzeba sobie pochopsać chyba. A ciekawe, czy murzyn to za mną nadąży. On jest taki, wiecie, dość posturny, nie? Jest dość duży, że tak powiem. O!
Może wykluczę słowa typu murzyn, bo
O nie! Nie, nie, nie! Jonah! Trzymaj się!
Nie. Przylgnę mocniej do ściany. Dasz radę przeskoczyć?
Dam radę!
nie dasz rady. Dobra, mam to.
Chyba nie dam rady przeskoczyć.
Zostań tu! Wezmę linę i przymocuję ją na szczycie!
Dobra, poluzuję trochę.
Teraz muszę to pewnie obejść. Kurwa, czekajcie, to strasznie głośno jest. Sobie przyciszę słuchawki trochę, o. Okej, nie wiem, wiecie, w sumie to jest taki odcinek testowy mikrofonu, nie wiem jeszcze jak to będzie, trzeba będzie dobrze ustawić, ale już chyba słyszę, że troszeczkę może mikrofon podkręcę. Bo ja siedzę teraz dalej od mikrofonu, w końcu mogę to zrobić. A nie, Jezu, nie wcisnąłem X-a. <laughs> Sorry, Lara. Dobra, i tu jestem tu z powrotem. Hopsaj! Teraz coś się spierdoli. Ja myślałem, że odpadnie ten kawał lodu, ale dobra, ale nie, ale jednak się myliłem. Wow. Nie, ale widoki są fajne.
Jonah! Udało się! Widzę ruiny! O Boże.
Lara!
Gdzie czekany pogubiłaś? Halo! O!
Cholera! Mam cię! Mam! Lara! Słyszysz mnie?
Tak!
Podciągnę cię! O kurwa!
Tam! O tam! Szybko! Przerzuć mnie na drugą stronę!
Dobra, zaczynaj.
Mam się bujać? Dobra, to ja się będę... A, w góra dół. Myślałem, że prawo, lewo, wiecie, tak jak to się powinno robić profesjonalnie, ale nie.
Kurwa! Nie! Nie! Laro! Nie utrzymam cię! Lina się ześlizguje!
Ja się muszę rozhuśtać, bąbel. A no się bardzo huśtać nie chcę. Ej, no nie mogłem się rozbujać. No halo, o co tu chodzi? Gro, what the fuck?
Przerzuć mnie na drugą stronę!
Cholera! Dłużej cię nie utrzymam!
Dobra, to się zrywa.
Nie!
I teraz jeszcze raz.
Nie utrzymam cię! Lina się ześlizguje!
No i znowu spadnę, kurwa mać. Ja tu się staram się bujać, ale to nie idzie. To nie jest takie proste.
Szybko! Przerzuć mnie na drugą stronę!
Widzicie, bo jak tak sobie machnę, to ona strasznie traci impet. I... Dobra. Już jestem tak wystarczająco blisko, to ona robi taki ruch dziwny. Dobra, do tyłu. Do przodu. Do tyłu. Kurwa, i straciłem... W chuj powera straciłem. A, wybaczcie to uderzenie.
Szybko! Przerzuć mnie na drugą stronę!
Dobra, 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 spokojnie. To jest do zrobienia. To się nie uda. Jeszcze raz. Do przodu. Do tyłu. Do przodu. No i dupa, no! Halo! No i kurwa, i tutaj jak już lecą, to lecą w chuj, no. To jest niesprawiedliwe.
Szybko! Przerzuć mnie na drugą stronę!
Dłużej się nie utrzymam. Dawaj, Lara! Dobra, i się muszę teraz bujać to jakoś konkretnie, kurwa, i ja nie wiem jak. Do przodu. Do tyłu. Do przodu. O, jest, dobra, udało się. Ja pierdyle. Dosłownie masakra. Co się teraz stanie? Teraz pewnie będziemy jakoś spadać śmiesznie.
Zawróć Johna! Znajdź schronienie!
A ty co zrobisz, laska? Jak tu się... Da się tu jakoś biegać, czy ona sama biega? Właś tu! Wiecie co, ja właśnie nie pamiętam, czy to był sprint jakoś. Konkretnie, czy ona... Czy Lara sama sobie dobiera prędkość, wiecie, biegu do tego, co się dzieje. Dobra, tu nam się coś poukładało, coś się odsłoniło. Dobra, widzę hardkorowo. O Jezus. A. X, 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 X. O Jezu, o Jezu. Ej, spierdalać mam. Shit. <laughs> Nie można było się schować za tym, za tą ścianą. Dlaczego, gro?
Ciekawe, gdzie mnie zrespi. Ja tu już umarłem tylko 20 razy w ciągu 15 minut. Także zapowiada się ciekawie. O Jezu, dobra. Zapowiada się ciekawy gameplay, bo tu będę dużo razy umierał. Zresztą we wcześniejszym tym Tomb Raiderze chyba mi w miarę szło. Nawet wiecie co, już nie pamiętam. Dobra. Popaj, Lara! Dobra. A! Oj, tam na ten lód, tam na ten lód. Epicki skok. Pięknie. Ale patrzcie, ej, stąd jej nie zerwało? Nie, zerwało ją. Ale czy tak miało być? Chyba tak. Chyba tak miało być. Bo jest, wiecie, cutscenka. Zjem sobie MMM-sa. 2 tygodnie wcześniej. O! Mamy Londyn.
W życiu najgorsze jest to, że tak szybko się kończy. Starzejemy się, marniejemy, umieramy. Ale co po nas zostaje? Kości? Proch? A co z duszą? Czy wznosi się ponad naszą doczesność? Wierzę, że tak. Prawda kryje się w wielu mitach i legendach. Prawda niedostępna dla nauki, będąca czymś głębszym. Kluczem do życia wiecznego. Chyba znalazłem następny fragment układanki. Jednak nie jestem jedynym poszukiwaczem. Ktoś mnie śledzi, obserwuje każdy krok. Teraz już wiem, że to Trójca. Pradawna, bezwzględna sekta chcąca przejąć kontrolę nad przyszłością ludzkości. Muszę działać ostrożnie przez wzgląd na moją rodzinę. Gdyby coś stało się Larze albo Anie, nigdy bym sobie nie wybaczył.
God damn it. Tam ktoś jest, jak chuj. Znaczy, wiecie co, ja to ogólnie oglądałem całą serię z nowego Tomb Raidera, ale gówno pamiętam. No wiecie, jak to się jest, jak się ogląda, a jak się gra, nie? W sumie też nie wiem, dlaczego mam tylko 30 klatek. Może przegiąłem z ustawieniami graficznymi, ale trzyma 30 tak w miarę, to jest spoko. Ja mówiłem, że tu ktoś jest.
Lara! To ja!
Anna! O mój Boże, przepraszam. Co ty tu robisz?
Brukowce znowu się do ciebie dobierają, więc przyda ci się towarzystwo.
Kim jest Anna? Matka?
Kolejne kłamstwa. Śledził cię ktoś?
Śledził? Oczywiście, że nie. O co tu chodzi?
Wydaje mi się, że znalazłam grobowiec.
Chyba żartujesz.
Mit o proroku okazał się prawdą. Tata miał rację.
Laro, twój ojciec był chory.
Nieprawda. Był bliski wyjątkowego odkrycia, zdobycia konkretnych dowodów na istnienie nieśmiertelnej duszy.
Kochałam Richarda i mogłam zostać jego żoną. Życie go jednak złamało. Nie chcę patrzeć, jak idziesz w jego ślady.
Ale Ano, on się nie mylił. Mylili się wszyscy inni. Grobowiec jest w Syrii.
W Syrii? Mój Boże, Laro, nie! To szaleństwo! Zajmij się własnym życiem. Wróć do domu.
Wiesz, że nie mogę tam wrócić.
Ale ta obsesja zniszczyła twojego ojca.
Widziałam coś. Coś, czego nie potrafię wyjaśnić. Teraz rozumiem, co działo się z tatą.
To tylko legendy. Bzdury. Nie idź w jego ślady. Wiesz, gdzie cię to zaprowadzi.
Tylko to ma teraz dla mnie sens. Znajdę grobowiec proroka Ano.
Tak jest. Tak postępują dzielne i niezależne kobiety i samotne. Nie, silne i niezależne. <laughs> Dzielne też. Chuj tam. Okej, co my tu mamy?
Hej, właśnie wjeżdżamy w strefę wojenną. Na pewno wiesz, co robisz.
Jesteśmy blisko. W kanionie przed nami powinna być oaza.
Tracisz tylko czas. Nic tam nie ma.
Po prostu jedźmy dalej.
Ty płacisz.
Coś tu nie gra.
To tylko lokalna milicja.
Aha.
Powiedziałeś o mnie komuś, tak?
Zapłacili więcej niż ty.
Ty
Jasna cholera! Co ty? Nie było mowy o strzelaniu.
Zabierz nas stąd!
Cholera! Cholera! O nie, nie, nie! Słuchaj.
No tak myślę, ej, zabili go. I chuj ci z tego, że ci kurwa zapłacili, sprzedałeś mnie, kupi chuju. Teraz kurwa nie żyjesz. O, mogę pominąć, ale nie chcę pomijać. Dawaj, Lara, wstawaj, trzeba spierdalać. Bierz GPS-a tylko ze sobą. No oczywiście, co już, kurwa, podrapana, tu się pali wszystko. A. No i nie wzięła, ale czekan ma, kurwa, patrz, czekan wzięła, oczywiście. Standard... Uuu. Myślałem, że się utrzyma. No tak wiecie, tak zawsze standardowo w ostatniej chwili się łapie. Myślałem, że się utrzyma, ale niestety jednak nie. Nie
Nie ma odwrotu. To musi tu być.
widzę, że dużo, dużo lepiej mi działa ten mikrofon od poprzedniego. Czekajcie. A, tak się odpalało zmysła. Dobra. Prawą gałką. Tym się celuje. Mogę go zajebać? Nie mogę. Mam infinite ammo do tego pistolero. No to mi się podoba. Dobra, nie jestem pewny, gdzie mam iść, ale tutaj mam taką jakby ścieżkę, nie? Także podążmy nią. Jeszcze mamy 7 minut, także jeszcze coś tam sobie przejdziemy dzisiaj. No zapewne...
Tata wspominał o tym w swoim dzienniku.
Ponoć grobowiec proroka ukryto wśród skał nad jednym z zapomnianych miast. Według legendy jest tam oaza, w której złożono proroka na wieczny spoczynek.
Wiecie, fajnie by było dojść do pierwszego obozu chociaż wtedy będę miał taką pewność, że gra mi się zapisze. Jezu, czemu to się wszystko rozpada pode mną? Jezu, ona jest tylko małą, lekką dziewczynką. Ech, takie dziwne przeczucie miałem, że tu doskoczę. I patrz ta, nie myliłem się. Haha. Teraz tak, czy ja tu wejdę?
Coś tu jest. Czyżbym trafiła we właściwe miejsce?
Nie, nie, chciałem się rozejrzeć jeszcze. Ale patrzcie, a jak ja lubię podziwiać jej wdzięki, no.
Boobies. Dobra, jest tu coś ciekawego. Mam nadzieję, że nic sobie nie ominąłem.
Mają 1000 lat. Co najmniej. Wszystko się zgadza.
O, fajnie, że sama światełko włącza, nie trzeba odpalać pochodni, jak to było we wcześniejszej części, tylko robi to automatycznie w miarę. Zapewne w razie czego będzie sobie to można gasić.
Niewiarygodne. To jakaś inskrypcja. Nie bardzo wiem, co to może znaczyć, ale to słowo. Prorok. To tutaj. Tata miał rację.
Hurra! I co my tu możemy sobie obadać? To możemy sobie obadać.
Oto cuda, jakie czynił prorok z Konstantynopola, niesłusznie zamordowany przez zakon Trójcy.
Odczytuj napisy na ścianach, aby zwiększyć zdolności językowe. Oh shit. Dobra, to ja widzę, że ta gra znowu mnie będzie kusiła, wiecie co,
W porządku. Widać go tutaj. Dokonuje cudownych uzdrowień. W notatkach taty była o tym wzmianka.
do maksowania jej, a ja niestety lubię, wiecie, ja lubię takie smaczki ogólnie. Tam jest jakieś przejście, ale na razie mnie to nie interesuje.
Przeprowadził swój lud przez pustynię, do oazy.
Je, grecki mi podskoczył. Patrzcie, kurwa, przeczytałem 3 freski i już coś umiem z greckiego.
Moim zdaniem nie przeżył. Dobra, idziemy. Konstantin chce dostać się do grobowca przed zachodem słońca.
Szukają grobowca. Muszę znaleźć go wcześniej. Tu widać, jak prorok przemawia do wrogiej armii.
No co?
Przekonał ich do złożenia broni.
Przecież nie wiem, dlaczego przed chwilą był krzyżyk, ale to może dlatego, że tamci się nie oddalili czy coś. Takie mam wrażenie. Okej, dobra.
Mój grecki zdążył już wprawdzie trochę zardzewieć. Jednak tutaj chodzi o coś ukrytego w pobliżu. Zaznaczę te miejsca.
Otwórz mapę. Gdzie jest mapa? Gdzie jest mapa? Kontynuuj. Dobra, mam dojść gdzieś tam. Cel głównego wątku. Ja tutaj mam jeszcze skrzynię z monetami gdzieś. Halo, skrzynia z monetami. Czekajcie, to jest tutaj? Nie, to jest gdzieś za mną po lewej.
To? No to taka ukryta. Aha, pod ziemią, co? Antyczne monety. Dobra, wpadły mi za to punkty doświadczenia, to spoko. Dobra, mamy tutaj taki spokojny, wiecie, moment. Poszedłbym dalej, ale boję się, że będzie się coś działo. Także zakończymy sobie tutaj ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia w kolejnych. Nie zapomnijcie o łapkach w górę, itp., itd. I tam wiecie, no. Wreszcie opinię, czy z tym mikrofonem jest dużo lepiej, czy wręcz gorzej, czy mam coś jeszcze pobrać w ustawieniach, nie wiem, przyciszyć mikrofon, czy cokolwiek. No ja tak wiecie, na odsłuch mam na słuchawkach teraz, a nie tak jak wcześniej, wiecie, ja sobie tak pi razy drzwi ustawiałem, to tak, no ja siebie słyszę na słuchawce, nie? Ale to też jest jeszcze inaczej niż jakby, bo do tego dochodzi do tego, że ja mówię, ja mogę słyszeć siebie tak po prostu z dupy, nie? Także dobra, to by było tyle na dziś. Dzięki wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, bye bye.